Dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj z samochodu. Właśnie wracam z Aldi. Byłam na takich cięższych zakupach typu wody mineralne, mąki jakieś tam, już nie pamiętam co, jakieś tam soki. Ja w sumie wody mineralnej nie kupuję, ale mój mąż właśnie preferuje taką, także kupiłam jemu. My po prostu z dzieciakami pijemy przeważnie taką przygotowaną wodę normalną, która sobie stoi w szklanym dzbanku i tak pijemy. Dobra, to jadę teraz do domu i zabieram się za rzeczy, które mam dzisiaj do zrobienia. A Wam życzę fajnego oglądania i miłego dnia. Uzupełniłam trochę takich cięższych zapasów domowych. Jestem bardzo ciekawa o tego produktu, czyli bioczerwony burak, taki soczek. Kiedyś kupowałam w Aldim z kiszonej kapusty taki właśnie sok, też bio, jest naprawdę bardzo dobry i mam nadzieję, że ten też będzie. Co tu jeszcze mamy z ciekawszych rzeczy? W sumie nic takiego ciekawego tutaj nie ma. Wody, tak jak mówiłam Wam, dla mojego Tomka, bo on raczej właśnie takie pije, jakieś tam mąki, soki. Wzięłam tutaj dzieciakom takie bezcukrowe, kubusie, łoterki, jakieś takie smakowe. Ten dżem mój Mikołaj bardzo lubi. No i takie różne sprawy. Dzisiaj na obiad wzięłam tak na, wiecie, na szybko i na niezdrowo nuggetsy z kurczaka, ale moje dzieciaki lubią, także tak czasem, czasem im takie coś kupuję, także dzisiaj sobie taki obiad zjemy. O, tu mam jakieś chusteczki, makarony, herbata, takie różne krakersiki, bo też to wszyscy w sumie lubimy. Tam są fajne w Aldim. No i tyle, także rozpakowuję to teraz wszystko i biorę się za dalsze obowiązki domowe.
Jestem teraz u Mai w pokoju, bo właśnie zmieniam jej pościel. Rozłożyłam tutaj tylko tak kocyk na łóżku na razie i wezmę wszystko na ogród do wytrzepania trochę tą jej pościel i do przewietrzenia. No i tutaj przy okazji chciałam trochę podłogę przejechać odkurzaczem, bo tu wiecznie rozłożone jakieś zabawki. Muszę się też wziąć za tą komodę, bo to jest po prostu dramat, co tutaj się dzieje. No ja nie mogę na to patrzeć, a co zrobię tutaj porządek, nawet razem z nią nieraz, to i tak za chwilę od nowa jest to samo, więc no tak, tak to wygląda. Ale słuchajcie, ta szmatka, którą ostatnio kupowałam z Wiledy, pokazywałam tam w którymś filmie, jest naprawdę świetna. Ja ją używam w kuchni w sumie, do płyty indukcyjnej i rzeczywiście nie zostawia żadnych mazów, można nią umyć, wszystko zostawić i samo wysycha pięknie, także zaraz tutaj przejadę też trochę rzeczy w tym pokoju. No i tyle. Dobra, no to działamy, nie ma na co czekać.
Teraz wygląda to trochę lepiej. Zobaczymy na jak długo. Pościel zaraz jeszcze przygotuję, przebiorę na świeżą, biurko czyste, podłoga wyodkurzana, także jest nawet nieźle. No zobaczymy, jak długo to potrwa. A ja sobie teraz zrobiłam kawkę, przyniosłam ją do ogrodu, wzięłam te wszystkie pościele, także zaraz to wszystko tutaj rozłożę, wywietrzę, przebiorę. No i dopiję kawę i muszę gonić zaraz do przedszkola po dzieciaki, bo ten czas leci strasznie szybko. Idziemy na ogródek, coś Wam tutaj pokażę, bo mój Tomek wczoraj zrobił nową skrzynię na ogóry i są posadzone, także mamy kolejną rzecz, kolejną donicę, a tu jeszcze jest reszta. Tu jeszcze są 4 ogóry posadzone, tak patrzę, czy one są parami, tam na końcu jest parami, a te są pojedyncze. No, także takie mamy nowe elementy na ogrodzie. No, teraz niech tylko sobie zdrowo rosną.
Pomidorki też już są. O, tutaj jest kilka sztuk i jeszcze gdzieś tutaj jeden. O, tutaj jest. Podobno jest jeszcze ich więcej, ale tak właśnie sprawdzam teraz i jakoś nie mogę ich dojrzeć. <laughs> Ale gdzieś tam są, gdzieś się ukryły. A ja tutaj znowu <laughs> z siatami w domu. No ale musiałam dzisiaj pojechać, słuchajcie, do Lidla, bo dzisiaj o, była taka okazja 1+1 gratis, także kupiłam dwa opakowania kapsułek do zmywary. Bardzo się cieszę, bo jedno opakowanie gratis. Wiecie co, nie mam tutaj już jakichś tam cudów. To na pewno wzięłam dzieciakom do jutrzejszego prezentu z okazji Dnia Dziecka. I jeszcze tutaj mam dla nich takie jogurciki z tymi drażami. Ja to też bardzo rzadko kupuję, ale no dzisiaj kupiłam, bo właśnie z tej okazji niech mają. Zaraz Wam pokażę, co tam jeszcze wymyśliłam. Tu mam jeszcze takich 3 paki filetów skóry. I kupiłam też 3 opakowania tych jogurtów, bo dzisiaj były naprawdę w fajnej cenie, tam po 2 i coś. A one są no, wysokobiałkowe i do tego są bardzo gęste. Także jak sobie jem na przykład z musli, to mi wiecie, to musli się nie pływa mi po tym, nie rozciapuje się. Także wzięłam sobie 3 sztuki tych jogurtów, zaraz idą do lodówy, tam jeszcze mam pierogi. No i takie zakupy, a tutaj już nie mam nic ciekawego, to nawet nie będę tego wyciągać. Jakieś tam brzoskwinie, krakersy, kulki się kończą, to dokupiłam, żeby były na weekend, gruszki, pomidory, olej. No i tyle, owoce, warzywa to dokupię następnym razem. A tu Wam jeszcze pokażę. Wezmę od razu to i to. No, nie wiem, czy mi się uda. <laughs> Ale dobra, spróbujemy. Aha, jeszcze tu mam soczki. Dobra, nie będę kombinować teraz, tylko zaraz się przeniesiemy, pokażę Wam, co mam dla dzieciaków na Dzień Dziecka. Więc na Dzień Dziecka to tak, oprócz właśnie tego, co Wam przed chwilą pokazywałam i tych dołożę jeszcze te soczki, co wczoraj kupiłam, to kupiłam im w Actionie jakieś takie linki, gumki do rozciągania. Moje dzieci to po prostu uwielbiają takie wszystkie gumowe, wiecie, gniotki, co można ciągnąć, rozciągać, gnieść i tak dalej. To się podobno rozciąga do 2 metrów. Myślę, że będą zadowoleni, tym bardziej, że nie widziałam tego wcześniej. Jakoś dopiero dzisiaj się u nas pojawiło. To było za jakieś tam, wiecie co, za 4,75 chyba, tak, lina do przeciągania. A za 4,50 za sztukę są takie fajne no takie, ja wiem jak to nazwać, domki takie do układania. To są takie kawiarenki. Tutaj z tyłu są elementy, z których trzeba złożyć po prostu całość z papieru. No i oni też mają takie ludziki małe, jakieś tam zabaweczki, postacie różne takie do zabawy, więc myślę, że sobie to wykorzystają. Jak to zostanie już złożone z tych elementów, to powstaną takie domki, kawiarenki i myślę, że będzie fajna zabawa, także przynajmniej coś manualnego do zrobienia, no i później będzie zabawka. No i spakuję to wszystko jeszcze w te torby stare, jeszcze tu jest napisane od Świętego Mikołaja, ale mogę to albo zmazać, albo zostawię, nie ma to znaczenia. Dobra, więc pakuję teraz tutaj te prezenty i idę jeszcze rozpakować tam zakupy do kuchni. Owoce i pomidorki już umyte, także zaraz wszystko odłożę na miejsce. I przy okazji przygotuję sobie już trochę rzeczy do obiadu. Także wyciągam z lodówy, bo mam tutaj rozmrożony filet z kurczaka, także dzisiaj będą takie kotlety. I Mam tutaj jeszcze resztę kapusty kiszonej, także zrobię taką surówkę z kapusty do obiadu. A z filetów sobie dzisiaj przygotuję kotlety. Tylko panierkę zrobię z takiej mieszanki bułki tartej i płatków kukurydzianych. Także przygotuję sobie teraz to wcześniej, to co mogę przygotować, a później już jak dzieciarnia wróci z przedszkola, to zrobię resztę i na patelnię i będzie obiad gotowy. Przygotowałam sobie takie półprodukty na obiad, więc mam już obrane ziemniaki. Mam przygotowaną panierkę, tak jak widzieliście, zmieliłam płatki kukurydziane, dosypałam tartej bułki i wszystko jest wymieszane. Będzie na panierkę. Tutaj się marynują filety w mleku, w soli, w pieprzu. No i jest również zrobiona surówka z kiszonej kapusty, więc teraz to wszystko schowam do lodówy i robię sobie kawkę. Jesteśmy na ogrodzie, ja i mój kosz na pranie. Szybko jeszcze rozwieszam i biegnę po dzieciaki do przedszkola.
Jesteśmy już w domu z powrotem. Ja wzięłam sobie od razu loda, bo jest taki gorąc, że trzeba się czymś schłodzić. Ale to dobrze, fajnie. Dzieciaki zajadają te takie lody z soku zrobione. A ja kończę i biorę się za przygotowywanie obiadu. Majusia, będziesz jadła ziemniaczki? No. No to będziesz jadła kotleciki i surówkę, tak? Ale surówkę to już zjesz, prawda? Moi mili, mam nadzieję, że dzisiejszy vlog się Wam spodobał. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie mi łapkę w górę. Ja Wam życzę wspaniałego, słonecznego weekendu, pierwszy czerwcowy weekend i ten wspaniały miesiąc przed nami. Mam nadzieję, że będzie tak piękny, słoneczny jak ostatnie dni. No i co? Wspaniałego weekendu, ciepłego, słonecznego. Róbcie to, na co macie ochotę. Dobrze się przy tym bawcie. A my widzimy się w kolejnym filmie we wtorek. Do zobaczenia!